W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora pomyślałem, że moglibyśmy zrobić wielki test enchantów, żeby ostatecznie przekonać się, jakie enchanty są najlepsze, bo z jednej strony taki topowy gracz, który nazywa się Sizzley Jelly Queen, czy jakoś tak, to jest taki gość, który ma mega dużo titaników i tak dalej, mówi, że opłaca się maksymalnie dwa enchanty zakładać tego samego rodzaju, czyli na przykład dwie fortuny, bo one się łączą ze sobą tak, że na przykład jedna fortuna daje wam czterdzieści procent na diamenty, ale druga daje wam już mniej, czyli na przykład daje wam dwadzieścia procent. A z drugiej strony taki topowy youtuber z Ameryki, czyli Alpha G G, mówi o tym, że nawet opłaca się cztery enchanty zakładać, więc dzisiaj przetestujemy to, co bardziej się opłaca. No i oprócz tego też mamy mega dużo gemów, które muszę wydać, mega dużo wszystkiego, a więc tym też na pewno dzisiaj się zajmiemy. I też przy okazji jeszcze do was taka giga, giga ważna prośba. Dzisiaj o godzinie dziesiątej na moim drugim kanale H L X Games wrzucę troszeczkę inny film z Robloxa z moim znajomym, po miniaturce zresztą sami zobaczycie, a więc please o dziesiątej wbicie zobaczyć ten film, on też będzie na końcu ekranu tego filmu. Dobra, ale żeby ten test miał na początku sens, to musimy ogarnąć cztery rodzaje tego enchantu i tego enchantu, czyli musimy mieć cztery fortuny. Aktualnie mamy trzy fortuny, czyli jedno musimy dokupić. No, sprzedawałem je, teraz będę kupować drożej, ale no nie wiedziałem, że będę taki test robić, jakby musimy też sobie tutaj pójść i ogarnąć sobie jeszcze jedną książkę na diamenty szóstki. Myślę, że mam tyle tych książek, że zrobimy sobie jeszcze jedną. Tutaj dwójek samych mam pięćset ponad, trójek tyle, mam nadzieję, że mi wyjdzie jedna szóstka z tego wszystkiego. No, powiem wam, że chyba zabraknie trochę. Trochę brakuje, dobra, muszę ogarnąć sobie więcej książek, żebyśmy mieli kolejną szóstkę. Dobra, i wbiłem na pierwszą trade plazę i mamy tutaj za dziewięćset trzydzieści, no ja sprzedawałem po osiemset, ale kupmy sobie to, bo nie chce mi się więcej szukać. Sprawdziłem dziesięć trade plaz i to jest pierwsza fortuna, którą znalazłem. Nie wiem, jakiegoś niefarta mam do tych trade plaz, powiem wam teraz. I nawet się kupić to nie chcę, no. Kup się w końcu, dobra, kupiło się. Musimy jeszcze znaleźć trochę enchantów na diamenty piątki, żeby zrobić to na szóstkę, albo od razu szóstkę kupić. Ale no to też będzie trudne, bo na tych pro trade plazach same huge pety sprzedają ludzie, nikt nie sprzedaje potek, nikt nie sprzedaje enchantów. No tutaj takie dosłownie pojedyncze potki są. Jakby moim zdaniem na takich pro trade plazach może dobrym interesem być właśnie sprzedawanie potek i enchantów, bo prawie nikt tego nie robi. A więc nie macie konkurencji co do tego. Dobra, jeżeli chodzi o drugi enchant, to tutaj znalazłem za jeden przecinek jeden miliona, no ja sprzedawałem po dziewięćset i mi tego nie kupowali. Ale dobra, potrzebujemy tego do testu, możemy się poświęcić. Ogólnie jeszcze chciałbym przetestować Lightning Enchant. Najlepiej było Super Lightning, ale sprzedaliśmy Super Lightning, bo ten Lightning podobno też jest giga mocny i on działa tak jak dynamit tak naprawdę. Jakby May Rashard to pokazał na filmie i teraz ten Super Lightning jest już warty po pięć milionów nawet. A więc też to musimy przetestować, ale tym się później zajmiemy. Na początku przetestujmy diamenty i fortunę. Dobra, i będziemy musieli zrobić trzy testy. Pierwszy test, no to będziemy oczywiście zakładać cztery enchanty na diamenty szóstki. Do tego dwa krytyki, no bo to na pewno jest najlepsze. Opłaca się założyć bardziej dwa krytyki i jedne strong pety, aniżeli na przykład dwa strong pety. No i do tego zakładamy magnet. I robimy pięciominutowy test. Muszę odpalić sobie oczywiście wszystkie owoce, potki Później zrobimy tak z fortuną, a później połączymy fortunę z diamentami i zobaczymy, na czym najwięcej się zarabia. Jakby tutaj tą potkę odpalmy, tą potkę, więcej nam do testu nie będzie potrzebne. No i jeszcze owoce. W sumie to tutaj mi brakuje tych jakby rainbow owoców, one też dają na diamenty. Musimy sobie dorobić te owoce. I też za trzy minuty Mikołaj będzie. Nie chcę mi się w sumie na razie za tym Mikołajem biegać, później może pobiegamy za nim. Na początku testem się zajmijmy. Ten Mikołaj mi trochę zepsuje ten test. Dobra, to zanim weźmiemy się za test, to weźmy się za tego Mikołaja, bo ten Mikołaj będzie mi diamenty zrzucać i będzie nam zaburzać prawidłowy wynik tego testu, a więc poczekajmy na tego Mikołaja po prostu. I w sumie w kalendarzu mamy kolejny dzień. No i tu mamy trzy te X large, czyli tak jak mówiłem. Tutaj albo będą cztery X large, albo będzie Titanic. Dobra, i leci ten święty Mikołaj, znowu za nim biegam i bierzemy się za test. Dobra, i Mikołaj sobie odlatuje, nie ma znowu huge'a, ale dobra, teraz możemy na spokojnie test zrobić. I tak jak mówię, musimy sobie to odpalić, jeszcze ewentualnie to wam polecam odpalać, jakby te kaczki, nie kaczki, bo to też wam dużo daje. Wtedy pety szybciej biją, szybciej biegają i tak dalej. I kolejna rzecz, którą też wam polecam robić, to odpalać flagę na fortunę, jak macie, bo zobaczcie, flaga na fortunę teraz daje dwa i pół razy tyle diamentów, a flaga na gemy daje tylko dwa razy tyle diamentów, więc flaga na fortunę teraz jest lepsza, ale dobra, robimy to tak, wszystko odpalone, tutaj jeden enchant trzeba zmienić, wbiegamy tutaj, odpalamy flagę na fortunę i zobaczymy, ile uda nam się zarobić gemów w ciągu jednej flagi na fortunę właśnie. Dobra, i flaga na fortunę kończy się za dziesięć sekund, już niecałe dziesięć sekund i będziemy mieć jakieś czterdzieści dwa, czterdzieści dwa tysiące sześćset gemów. W pięć minut czterdzieści dwa tysiące sześćset gemów. Dobra, musiałem to ładnie podliczyć, czyli mamy czterdzieści dwa tysiące sześćset po pięciu minutach, pięćset jedenaście tysięcy gemów po godzinie i dwanaście przecinek dwa miliona gemów po dwudziestu czterech godzinach. Tak w takim zaokrągleniu. A więc całkiem sporo myślę. Dobra, ale teraz robimy drugi test z fortuną. I z fortuną powinno być trochę mniej, bo fortuna daje czterdzieści procent na gemy, a więc łącznie będziemy mieć o dwadzieścia procent gemów mniej jakby z tego. Jakby no nie jest to dużo, ale zobaczymy. Też nie zawsze tyle samo się farmi tych gemów, bo nie zawsze tak się zespawnuje w ciągu pięciu minut to wszystko, ale zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądać. Tylko kurczę, muszę jeszcze raz zrobić ten test, bo za wolno flagę odpaliłem. Jeszcze raz, niech to się wszystko zespawnuje. Teraz tutaj sobie ustawmy. Cyk, wbiegamy, no i dobra. I teraz zobaczymy, ile będzie z czterema fortunami właśnie. Stoimy sobie tutaj i czekamy oczywiście pięć minut. Tutaj na pewno wszystko git jest odpalone, wszystko git. No i dobra, flaga kończy się za dziesięć sekund i troszeczkę więcej powiem wam, że będzie mieć, ale no minimalnie więcej. Jakby te dwadzieścia procent myślę, że żadnej różnicy nie robi tak naprawdę. No z fortuną będziemy mieć czterdzieści trzy tysiące pięćset, coś takiego. No czyli minimalnie więcej. Nawet nie będę tego liczyć, bo to są różnice między, nie wiem, pięćset tysięcy gemów dziennie, ale teraz najważniejszy test. Zdejmijmy tutaj dwa te enchanty i dajmy dwa te, czyli zrobimy tak, jak ten topowy gracz mówił, żeby właśnie w taki sposób to łączyć, tylko rozwalmy domek najpierw, bo z domku dużo gemów leci, chyba, a więc żeby trochę nie zaburzyć tego testu. Dobra, i teraz odejdźmy tutaj, niech to wszystko się zrespi na nowo. I podejdźmy sobie tutaj, no i wbiegnijmy sobie z tą fortuną i zobaczymy, ile teraz zarobimy. No i za dziesięć sekund czas się skończy i mamy praktycznie taką samą kwotę, czterdzieści trzy tysiące. No a więc tak naprawdę to nie ma znaczenia, czy zakładacie fortunę, czy zakładacie diamenty.
Czy zakładacie diamenty i fortunę, bo różnice są minimalne dosłownie. A więc wychodzi na to, że te enchanty stakują się ze sobą tak samo. Czyli tak naprawdę podsumowując, dziennie jesteście w stanie spokojnie zarobić około piętnastu, może i nawet więcej milionów, no bo jeszcze trzeba cały drop doliczyć. Trzeba doliczyć wszystkie klucze, które wam wylecą, trzeba doliczyć teraz jeszcze te Titanic prezenty. Z tymi Titanic prezentami przez dwadzieścia cztery godziny nawet więcej mogło być, ale no wiadomo, jak się event skończy, to nie ma co tego doliczać. Myślę, że z takim teamem spokojnie jesteście w stanie zarobić piętnaście milionów, oczywiście jeżeli macie odpowiednie pety, ale mam też coś dla osób ze słabszym teamem. Jeden mega mocny sposób na farmienie. Jeden mega mocny team, jakby ja tych enchantów w ogóle nie używam, ale one podobno są mocne, jakby te właśnie tutaj blasty, bo one działają jak dynamity. Jak sobie trzy takie blasty założycie, do tego powiedzmy, no z jeden taki enchancik na diamenty, jedną fortunę, tutaj jeszcze moc kliknięć i do tego sobie na przykład, nie wiem, siłę petów odpalicie i to, to zobaczcie, co się będzie działo, jakby tutaj sobie moje pety rozwalają to wszystko, ale my idziemy tutaj i zobaczcie, jak samymi kliknięciami to szybko będę rozwalać. Zobaczcie, jak to wybucha, bo właśnie tak działa ten blast. Ten blast działa dosłownie jak dynamit. Tu nie ma moich petów, a zobaczcie, jak ja to szybko rozwalam. I też właśnie musicie zmienić jedną opcję. Tutaj w ustawieniach musicie sobie wyłączyć śledzenie jakby kliknięcie. Jak to macie wyłączone, to wtedy pety nie śledzą waszych kliknięć. No i wtedy jakby pomagacie petom i dużo szybciej wszystko właśnie rozwalacie tutaj. Macie tak naprawdę nieskończony dynamit. Najlepiej to podobno działa właśnie z Super Lightningiem, bo Super Lightning jest właśnie powalony, jeżeli o to chodzi, ale no, ja sprzedałem swoje dwa Super Lightningi. Może powiem wam, że trzeci sobie zrobimy, jakby przerzucę wszystkie enchanty na trzecie konto i spróbujemy trzeci raz ten achievement zrobić. Dobra, przerzuciłem sobie wszystkie enchanty na trzecie konto, zobaczymy, czy uda nam się zrobić po raz kolejny ten achievement, bo ja nie wiedziałem, że ten Super Lightning jest tak dobry i teraz on na pewno będzie mega mocno rósł właśnie z ceną, przez to, że no tak wszystko rozwala samymi kliknięciami. Dobra, robimy te enchanty, zobaczymy, ile gemów mi zjedzie, przerzuciłem sobie też trzy miliony gemów. Dobra, i powiem wam, że dużo mi brakuje, ledwo zrobiliśmy tysiąc sześćset tych enchantów do tego achievementu i zjechało mi dużo gemów, zjechało mi milion sześćset gemów. Nie wiem, czy nie opłaca się bardziej tego za, nie wiem, cztery pięć milionów kupić po prostu. Dobra, ale wracamy na główne konto, bo tam jest jeszcze dużo roboty i spróbujemy kupić ten właśnie Super Lightning teraz. I jeżeli chodzi o główne konto, to do przerobienia jeszcze mamy dużo prezentów, sprzedania i będziemy szukać właśnie tego Super Lightninga. Może jakoś uda nam się go kupić po normalnej cenie, chociaż no dużo ludzi właśnie już strasznie mocno zawyża cenę tego przez to, że Meyerashard to pokazał na filmie i chyba jeszcze dwóch innych youtuberów to też pokazało na filmie, że to jest takie mocne właśnie, bo wcześniej ludzie po prostu tego nie wiedzieli. osiemdziesiąt prezentów mamy, to chyba rekord będzie, jakby ile mamy tych prezentów? dziewiętnaście. No to mamy dwanaście milionów prawie za to. Dobra, no jakby standardowo trochę wydamy, trochę sprzedamy tych prezentów. Tylko standardowo też tu sobie zakręćmy kółkiem. No i mamy huge'ika.
I czy z huge'yka coś, na, znaczy czy huge nam wyleci? No niestety nie. Dobra, mniejsza w to. Idziemy sprzedawać i kupować na Trade Plaza. Zobaczcie, co tutaj ktoś robi. Ktoś chyba otwierał z osiemdziesiąt procent naraz. Wbiłem na jakąś Trade Plazę i chłop coś tutaj takiego robi. Jeszcze mi się nie wszystko załadowało, bo dopiero co wbiłem na tą Trade Plazę, ale jakiś e, powalony gościu tutaj otwierał te prezenty, powiem wam. Dobra, ale to jest dla nas dobra okazja, żeby sprzedać te prezenty, bo może gościu właśnie będzie dużo za nie płacić. Wystawiamy je oczywiście po sześćset. Miejmy nadzieję, że sobie ten gościu, który tyle ich otworzył, kupi to. I zobaczcie, to gościu znowu tutaj tak otwiera. No proszę cię, gościu, kup moje prezenty. Co on tutaj w ogóle robi? To jest jakiś gościu stopki chyba. Który to tak otwiera? Tutaj to wszystko do tego leci. Jak on się nazywa? The New And coś tam. No nie, gościu powalony jest. Zobaczymy, czy coś mu wyleci. Czy tutaj z tych wszystkich prezentów będzie chociaż jeden huge. Ale no powiem wam, że czegoś takiego nie widziałem. Gościu otwiera po szesnaście, albo i nawet więcej. Może nawet po dwadzieścia cztery to otwiera. Zobaczcie, ile on tego otwiera. I żadnego huge'a nie widzę tutaj. W tym wszystkim. Dobrze, że to nie są moje prezenty, bo bym się chyba załamał, jakbym taką ilość otwierał i nawet jeden huge by mi nie leciał. No kompletnie żaden huge się nie pokazuje. O, dopiero tutaj mu się jeden chyba pokazał. Chociaż nie, to nawet nie jest jego, to jest... A nie, to jego był, dobra, to pokazał mu się jeden. Tutaj masz dodatkowe, gościu. Zobaczę, może to jest jakiś gościu z topowego klanu. Tylko kurczę, to się niki nie pokazują. Ale no opening, powiem wam, że mocny robi, no czegoś takiego nie widziałem. Powiem wam, że minęło już z dziesięć minut i gościu dalej to tak otwiera. Gościu ma kilka tysięcy tych prezentów, zresztą zobaczcie, kto to jest. Jak sobie wejdziemy w top klany, to jest gościu z Hippomelon klanu i tutaj na samym dole już ma dwa przecinek cztery miliona tych punktów, a więc naprawdę dużo tego otworzył. Otworzył już tego trzy tysiące, trzy tysiące tych prezentów już otworzył. Zobaczymy, ile gościu finalnie tego otworzy. Jakby nie chce mi się cały czas tego sprawdzać, czy on coś tutaj wydropi, czy nie. Tutaj tyle tego dropi, że to szkoda gadać. Zobaczymy, ile finalnie tego będzie. Zobaczymy, czy moje prezenty kupi. I zobaczcie, co teraz gościu zrobił. Ja sobie odpalę pewien buścik tutaj na magneta szybko, żeby więcej tego zebrać, ale no sobie tutaj gemiki przytulamy. Całkiem spore, powiem wam. W sumie pierwszy raz coś takiego widzę. Jakby ogólnie taki też gigantyczny diament spadał z góry, ale nie zdążyłem odpalić nagrywania. No powiem wam, że spoko, spoko. Tutaj sobie muszę pozbierać te diamenty. Chociaż chyba każdy ma swoją pulę diamentów, tak mi się wydaje. Zobaczmy, ile temu gościowi wpadło jakby tutaj do tego klanu. Zobaczcie, ile on nabił tego. osiemnaście przecinek sześć miliona już klan ma i on nabił pięć przecinek trzy miliona. Gość nabił jedną trzecią tego, co ma cały klan. Ponad jedną trzecią, no ale dalej moich prezentów nie kupił. Muszę pójść na inną trade plazę chyba. Powiem wam, że jeden gift tylko sprzedałem i one za bardzo dalej się nie chcą sprzedawać, a więc kupmy sobie trzy jajka po trochę wyższym rapie niż one mają, ale no taniej nigdzie nie mogłem znaleźć, tak sobie for fun trzy otworzymy. Zobaczymy, może coś nam z tego wyleci. W ogóle tutaj gościu ma Scary Corgi Shiny, że mi się taki nie mógł trafić, tylko jakiegoś zwykłego zakichanego dostałem, ale dobra, otwórzmy trzy jajka. Może właśnie ta typiara nam przyniesie szczęście. W ogóle takie lagi mam, że to się z takimi lagami otwiera. No nie, nic nie ma. Tylko shiny balon. Dobra, sprawdźcie sobie koniecznie ten film z moim znajomym, o którym wam mówiłem, i do następnego filmu.